Siemanko, sobota, 15 godzina, nie miałem wcześniej czasu. Cały tydzień też, widzicie, trochę śniegu napadało, ale już jakoś jest. Oprzątniemy je razem. Damy jeść. Jutro mam gości z daleka. Sople wiszą, zimno cały czas, drzwi pootwierane. Co tu się dzieje, panowie i panie? Dobra, zaraz nakarmimy. Coś wam poopowiadam. Tam pod hordę im nie wypuszczam ich. Nie chcę, żeby śniegu dziobały. Te bobki sobie siedzą. Zaraz zaobrączkujemy dwa małe pocztowe. A ja wam powiem, że tak. Kolega mi dał jedną obrączkę jakąś z 25, a tutaj musiałem kupić taką. Trudno tam. Nieoryginalna, ale te pocztowe moje to też nie są oryginalne, więc <laughs> damy im jeść, bo jak żeby nie było inaczej. O, macie. Nakarmimy je razem. Nie nagrywam w tygodniu, bo nie miałem czasu. Pierzą się, będzie niedługo do klatek, trzeba je powkładać. Do wystawy już bardzo krótki czas. Nie wiem, które pierwsze, czy widyny. Może i widyny, a może i nie. A może wiedeńskie. Macie. Zaraz te obrączki położę, zaraz naobrączkujemy je. O, zobaczcie, jakie widynki się ładnie pierzą. O Jezu! O, mieszaneczkę. Czekajcie chwilkę. Już idą do jedzenia. Fajne są gołąbki. Zadowolony jestem. Połamane miały kapcie, ale jakoś powyrywałem. Coś tam rośnie. Trudno, jakie będą, takie będą. Trudno się mówi.
Kapcie rosną. Zobaczcie, jak z tyłu powyrywałem, bo to przecież wszystkie. Ta chyba wygrała w Pruszkowie, mi się wydaje, 96 punktów. Widzicie, jakie w kapciach nieporozwijane? Połamane kapcie, tragedia. O, ale powyrywałem coś. Odrastają. Te sobie jedzą. Dobra, niech sobie jedzą. Nie ma co im przeszkadzać. Pójdziemy dalej nakarmić. A jak wyżej inaczej. Trochę tych kocwai. No tutaj też jest fajnie. Gołąbków. Fajnych jest tu dużo. Dużo no. Fajnych, lepsze, gorsze. Gołąbki, jak to gołąbki. Samczyki, samiczki. Pa, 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 pa. O, o. O. Siedzą, dobra, macie. Woda zamarznięta, ale jakoś się tam, jakoś się napiją. Jazda. Zobaczcie, jakie bobki. Ale ładnie się pierzą, ładne gołąbki. Takie w miarę fajne. W miarę, w miarę. O, czarnuchy. Jazda, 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 jazda. Nie wiem, nawet któreś tu też na wystawę były szykowane, ale które to ja za bardzo nie wiem. O, ta na pewno, ta pierwsza. I jeszcze jakieś dwa. Ta ładna w rysunku. Kapcie pełne. Jeszcze któreś były. Kocwaje.
Kocwaje, kocwaje. Dobra, idziemy dalej. Nie ma co przedłużać, czekajcie. Teraz damy tym trypełkom. Nie, mewunciek. Mewuncie to mewuncie są. O. Fajne te mewuncie. Jedziemy, damy tym, te też woda zamarznięta. W ogóle to chyba wszystko tu zamarznięte jest. O, damy im dużo. Niech sobie dziubią. A wodę to jazda mewuncie. O, zamkniemy im. Nakarmimy razem, nie ma co nagrywać. Gołąbki mają się dobrze. Może jutro im posprzątam, nie wiem. Jak nie będzie takie zamarznięte, to im posprzątam. Jak będzie zamarznięte, to się nie posprzątam. Grity, nie grity. O, dobra. Idziemy dalej. Dobra, jesteśmy. Są gołąbki, kapcie rosną. Widać, jak jest z tyłu, jak się ktoś przyjrzy, to wszystko powyrywałem. Powyrywałem, żeby na wystawę zdążyło te połamane pióra. Zobaczcie tamten jaki samczyk. Te buty trochę ciemny, ale to jest ładne. O, to. A jest piękny gołąbek. Dobra, niech one sobie jedzą, idziemy do jasnych. Jasnych, niewłasnych. I dla tych pocztowych. To wezmę w kieszeń, te obrączki. I. I zaraz wam tu pokażę, co ja mam. Powiem szczerze, że te pocztowe się poparzyły. Jakoś. Zobaczcie, one tu chcą. Poparzyły się. Te żyją. Zobaczcie jakie. Nawet na żartę. Jakieś płowe będą.
Fajne. Po tej samicy i po tym. Zaraz wam nagram, sypnę im. O, już. Jestem. Zobaczcie, będzie taki płowy, fajny gołąbek. A drugi będzie płowy albo czerwony. A jeden będzie miał nieoryginalną obrączkę, drugi będzie miał oryginalną. Z 25, bo 25 jest rok. O, zobaczymy, co to będzie. O, to jest ich rodzice. Nie? Jesteście ich rodzice. Patrzycie, co się tu dzieje. Fajne, po niej zawsze wszystkie fajne szły. Młódki. O, mają sobie, siedzą. Bobki żyją. Nie wiem, będą żyły chyba. Już sypnę im to. Sobie zobaczycie, a ja zejdę po resztę jedzonka. Macie. Jutro. Piszcie, może chcecie, żebym wam coś nagrał. Poopowiadał coś. Nie wiem, co tu nagrywać. Idę po jeszcze ziarna, a wy sobie popatrzcie. O, powiem wam, że idzie tego zboża. Fajnie jedzą, wszystko na zdrowiu. Pocztowe się bardzo dobrze tu zaprzyjaźniły z moimi. Nawet ten Simel sparował się, o, czekajcie, chyba z tą czerwoną, co tu pierwsza dziobie. Wiem, że się na pewno tamten samczyk czerwony młody. Nie, ten, co tu zleciał, samczyk. Sparował się też z jakąś czerwoną. O, ten, co się tu trzepie. Jastrząb go brał. Ogonek mu ładnie odrasta. Zobaczcie, jakie fajne. Te pocztowe mi się najbardziej podobają. Na tych rogowych dziobach takich. Bo są jeszcze na takich białych dziobach, ale na tych rogowych to one mi takie te gołębie skalne przypominają, nie? Simel to się sparował, to cała parka jest.
Czarnego, czarny. Fajnie jakby się z tą płową jedną sparował, spyknął. Ciekawe, co to by wyszło po tym. No, dziubią sobie, gromadka mam 12 plus 2 młode, to już jest 14. No, ten simelek fajną ma barwę, fajnie wygląda. On jest po białym gołębiu i po jakimś tam jeszcze. Z Kulbackiego. Ludzie, to nie byle co. <laughs> Nie. O, z tą płową, co kiedyś do mnie przyleciała, jakby się ten czarny, o teraz koło niej czarny się tam pchał. Raz, dwa, trzecia od mojej strony. Fajnie by było, może by coś ciekawe jakie by. Mi to nie zależy. Czym bardziej kolorowe, tym lepiej. Ale na tych rogowych dziobach to uwielbiam te nakrapiane. Takie prawdziwe pocztowe. Dobra, idziemy dalej. Idziemy te koki. Te niech dziobią. Teraz tym trochę dać. Nie, koki? Nie, muszę im jutro tu posprzątać, ogarnąć. Macie. O Jezu, bocian. Gdzieś ty tu bocian wleciał? Kurzu narobił. O. Macie. No, nie wypuszczam na śnieg, bo mam złe wspomnienia ze śniegiem. Ze śniegiem gołębie jak dziubią śnieg. O, jasnych trochę. Czekajcie, zamknę im okienko, bo ich zamykam, żeby nie wiało. Zaraz je nagramy wszystko. O. Wiecie, zima to... A piszcie, jak tam u was. <clears throat> Nie wiem, gołąbki na tych grupach to naprawdę chorują te gołębie ludziom. Nie wiem, co tam się dzieje. Nie szczepią dlatego. O. Kapcioszek. Chodzą u mnie wszystko, mówię, żyje. To jest fajne, ale już wiem, dla kogo pójdzie. 300 kilometrów stąd. Tamta samiczka.
A tak to wszystko żyje. Wszystko żyje. Ma się dobrze, ja żyję. Prądu nie było u mnie ostatnio cały dzień. Masakra, Armagedon. No naprawdę. Dobra, nie będę wam przedłużał. Widzicie. Jedzą sobie pocztuchy, siedzą, nie wypuszczam, jastrząb. Na tych dachach, na blokach naprawdę, no ja teraz byłem, latały, to nawet dużo jest takich gołębi z pomalowanymi pod skrzydłami, nie? To mi nikt nie powie, że to uliczny gołąb. Oczywiście, że jakiś poczta. A taki ładny simelek. Zaraz ja tam widziałem simelka takiego ładnego, pewno samiczkę, bo taka była mała, ale pomalowana. Alamewek taki białawy z tarczami, ale to pocztowy, nie? I co tam jeszcze było? Czarnych dużo. No zobaczcie, no te to by polatały, ale szkoda ich. Ja mam szacunek dla swoich gołębi, to fajnie, ale te pocztowe jak jastrząb gania, fajnie, one mają takiego powera, tylko że no szkoda mi ich, bo później się boją bidoki. Wartość dla mnie to praktycznie zerową tu przedstawiają, ale szkoda każdego dla jastrzębia. Tyle, że statko kolorowych. O, fajnie, same czerwonki. Cześć, trzymajcie się zdrowo i ciepło. Jutro wam coś dogram.